Siema, w dzisiejszym odcinku sobie porozmawiamy na temat mądrości, filozofii i tak dalej. Znaczy się, to będzie filozofia według antyfurasów. Witamy na mądrość od antyfury. W opisie znajdziecie link do mojego Discorda, możecie tam wbić, zarejestrować się, potwierdzić i wbić na właśnie kanał Mądrości od Antyfury i powysyłać jakieś ciekawe rzeczy, które was spotkały, gdy rozmawialiście z tymi osobnikami lub oni do was napisali lub wbili na wasz serwer i zobaczyć, co ciekawego. Jestem ciekaw, co mogli do was wysłać. Bo na przykład na moim serwerze było ciekawie, ale szybko zniknęli. I na przykład terroro policyjna, k***wa, bym cię sprzątnął lewą łapą, drugą już nie tykam. Także no, też ciekawie oni odnoszą się do ludzi prywatnie, pisząc po prostu sobie fajnie. I na przykład tu są usunięte wiadomości chyba z mojego serwera, bodajże z tego co pamiętam. Ale i tak najśmieszniejsze i najważniejsze jest to, co mogę znaleźć pod swoimi komentarzami, pod filmami. To jest mało, to jest tylko jakiś kawałek procenta, który mi się udało znaleźć. No niektóre filmy mają ją po 5 miesięcy, niektóre 1 miesiąc, niektóre kilka tygodni. Takich kilka po prostu sobie znalazłem. Tego jest oczywiście więcej, część takich mocniejszych, hardkorowych po prostu została usunięta już przez YouTube'a dawno, dawno temu, więc możemy sobie po prostu zerknąć. Na przykład furasy nie powinny istnieć, tym bardziej w Polsce, w kraju jedyną z pozostałych kultur niedotkniętych przez Zachód. Jestem dumny, że należę do antyfury. Jakbyś chciał wiedzieć, że antyfury to jest też przez Zachód rozciągnięte, z Ameryki też przyszło razem z fandomem futrzaków, także Polaczku, biedaczku, zostałeś pokonany przez Zachód, bo jesteś antyfurasem. Antyfury przynajmniej mają jakieś community, ryb furasy, znaczy się <laughs> oni mają bardzo biedne community, a furasy mają bardzo bogate, jest całkiem na odwrót. Ej, furasy identyfikują się jako zwierzęta, standardowa gadka, jakby, nie wiem, już mi się nie chce tego tłumaczyć <laughs> naprawdę, jak to wygląda z furasami, jakby to jest dosłownie grochem o ścianę, jak czegoś nie rozumiesz, to po prostu tego nie oglądaj. Dobra, karabin naładowany, można rozpierdalać. Jakby też znowu klasyka wśród klasyki, nie jesteś tutaj w niczym oryginalny. Jeżeli furasy chcą być buś zwierzęciem, to niech wpierdalają do lasu i żre trawę albo poluje tylko bez broni, nawet niech nie używa kamieni, bo zwierzę używa zębów, a Polski Związek Myśliwych niech wydaje polowanie na Dostrzał, ja chętnie bym skorzystał. Składnia słów bardzo leży. Jakby to jest naprawdę, to jest ten typ dzieciaka, który został pociśnięty w podstawówce i chce się odgryźć i na szybko wymyśla jakąś ripostę na gościa, który go pocisnął. To właśnie to jest to. Czyli jeżeli jestem ateistą, to mogę należeć do antyfury. Nie wiem, co wiara ma do byciu futrzakiem, nie? Ja pierdolę, rzeczywiście ludzie przebrani za furasy są tacy brzydcy. To było pod jednym z moich filmów, tylko nie pamiętam który. Coś o antyfury, to chyba był ten film. I ktoś stwierdził po moim wyglądzie, że wyglądam brzydko. No wiem, nie jestem najpiękniejszy i królową piękności i miss nie zostanę. Ale chyba nie jest tak źle. Co? Następny. Kiedy zadzwonić do PRK, bo nie mam na kogo nagrywać, a mi się przypomniałeś ostatnio. To ten Mieszko lektor cały, co tam lektory robił i dostawał wpierdol za to. I PRK, który niby się z nim pogodziłem, jakby ja dotrzymałem swojej części umowy i usunąłem film o nim, który też nie był najpiękniejszy, to on dalej do tej pory pruje, że ja się na nim wybiłem. <laughs> To nie jest tak, że ja po prostu tworzyłem content, który ludzie lubili i zaczęli obserwować. To ja się na nim wybiłem, na gościu, który w ogóle z niczym nie zaistniał w fandomie. Jakby, proszę was, jedyną głupszą rzecz od bycia antyfury jest bycie antyfury. Tak i nie. <laughs> Furasy do gazu, dobra, klasyka klasyki. Lepsi antyfury niż pasyżytujący na społeczności LGBT fury oraz tych samych furasach jarających się tymi samymi artami. Jakby dużo osób z LGBT jest po prostu furasami i furry fandom to jest multifandom, to jest dużo różnych osób. Tak samo fury są tak otwarci na dyskusję, że 7 na 10 po wyrażeniu swojej opinii nazwał mnie jakimś konfiarzem czy coś. Zależy, jaka była ta opinia, nie? Jakby nie znam tej opinii, więc nie wiem, o co ci chodzi. Gratuluję! Ta, nie wszystkie fury to zoofile, ale większość osób w fandomie, do którego sam należę, mają inny powód, dla którego myślą w taki, a nie inny sposób. Osobiście według mnie fury nie powinno istnieć, ponieważ demoralizuje to dzieci, często są pedofile. Pandora Gate jednak potwierdził inne fakty ostatnio. Ostateczny werdykt. Jestem z tych osób, co twierdzą, że fury trzeba zwalczyć ogniem i nie wstydzę się tego, więc piszcie, co sądzicie o takich zjebach jak ja i niech się rozpęta gówno burza, w której nie będę brał udziału. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę, teraz mam bardziej produktywne zajęcie niż to gówno, jakim jest fury.
Od razu mówię, że na gówno burza się nie rozpętała pod tym komentarzem, nikt mu nie dał takiej satysfakcji. Pokaż mi jakieś dane statystyczne, gdzie większość osób w fandomie to są pedofile, zoofile i tak dalej. Jakby ostatnio nagrałem o tym odcinek, gdzie no niestety fandom, ale zasmucę cię, bardzo zwalcza takich ludzi i nie daje takim osobom żyć w fandomie. Jakby, no sorry, no nie rozpętała się gówno burza takiej, jakiej byś chciał. <clears throat> Nienawidzę fury, a to pur, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, jak miło to ująć, więc powiem ci wprost. Twoja działalność jest aktywnie szkodliwa, przestań nagrywać i usuń kanał. Jestem aktywny, jak to było? Szkodliwie aktywny i mam przestać nagrywać, jestem szkodliwie aktywny. Przepraszam. Proszę was, to jest chore, to jest zoofilia i to jest po prostu złe w każdy możliwy sposób. To nie zoofilia, proszę się doinformować. To i tak jest chore, no. To i tak jest chore. To nie jest zoofilia, ale to i tak jest chore. Tutaj była druga <laughs> wojna światowa od 39 do 45. Ludzie umierali, a ty robisz coś takiego. Co za brak szacunku. Ani nie jesteś dla nikogo przykładem, a fury nie ma celu, ani powodu, aby istnieć. Poza tym, chłopie, masz 30 lat, co ty robisz ze swoim życiem? Poprawka, mam 22 obecnie, a po drugie XD. Co ty pierdolisz, gościu? Weź się zastanów, co ty robisz. Ja się wiele razy zastanawiałem i jeszcze nic z tego nie wynikło. Dlaczego furasy istnieją? By wkurwiać antyfurasów. Oczywiście, jak najbardziej. Dziwisz się, hipokryto? Nie. Wbijajcie na serwer Discord, podsyłajcie swoje kontakty z antyfurasami i innego tego typu osobami. Także będzie śmiesznie, jakby. <laughs> Fajny film wyszedł z tego. A, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i tak dalej. Wszystkie podstawy przecież znacie. Na razie, pa i cześć. Yo.